Do naszej poradni, jak i do każdej poradni psychologiczno-pedagogicznej trafiają dzieci takie właściwie już od urodzenia do momentu ukończenia nauki w szkole. Pierwszą rzeczą jest taką, żeby zgłosić dziecko do poradni. Badania u nas są dobrowolne, bezpłatne, odbywają się na wniosek rodziców bądź prawnych opiekunów lub pełnoletniego ucznia. Ale też się zdarza, że rodzice odbiorą, włożą do szuflady, odbiorą, schowają i za jakiś czas przyniosą do szkoły, ale zdarza się też tak, że rodzice złożą u nas wniosek o wydanie opinii, my tą opinię przygotowujemy, ona jest gotowa do odbioru i ona nie zostaje nigdy odebrana z poradni. Rzadko się zgłasza po to, żeby sprawdzić możliwości intelektualne i jakby no, ma pewność, że usłyszy, że wszystko jest super. Chociaż takie sytuacje też się zdarzają. Symptomy pewne, które rodzic obserwuje, one tak naprawdę mogą być objawami różnych trudności, więc ta diagnoza jest zawsze niezbędna. Jeżeli uczeń ósmej klasy zgłasza się do nas, to ktoś tu coś przegapił. Ryzyko dysleksji diagnozujemy w klasach 1-3. Z drugiej strony jest też tak, że co w praktyce niestety, powiem brzydko, leży, że zanim uczeń trafi do poradni, to szereg działań powinien być podjętych w szkole.